Cześć, witajcie, z tej strony Matizo i dzisiaj gramy sobie znowu w Mudrunnera. Jest cały tydzień na Mudrunnerze. No sorry, ale gramy w Mudrunnera. Więc lecimy. Dobra, Staszek, uruchamiaj sprzęta i dajemy rolę do przodu. Zostało nam dość niedaleko do miejsca docelowego, a dokładniej ile? 1200 metrów. Dobra. Muzyczkę trochę głośniej, żeby... Bo głośny ten sprzęt jest. Dobra, Stachu, ja nawet nie pytam, co się dzieje w kabinie. Tu do tego warsztatu trzeba się dostać. Ale to już panem Kolosem. Z poprzedniego odcinka. Dużo jest. A ja nie wiem, jak mi się tam przekopie. Choć mógłbym tam przejechać po prostu ciężarówką, ale myślę, że jak tym kolosem tam raz pojadę, to już w tym momencie nie będę musiał więcej punktów dostarczać. Bo ty się rozpędzasz za mocno. Zaraz będziesz leżeć na boku już. Już widzę, jak ty to robisz. Stachu! Ty mnie to nie denerwuj! Bo ja już widzę, jak ty to robisz. Już i tak żeśmy ciężarówkę uszkodzili. Żeśmy urwali jakąś tam coś. Nie wiem co, ale żeśmy chyba zgubili jakiś element, jakąś śrubkę. Dobra, lecimy. Powiem wam, wybrałem tą trasę z powodu takiego, że tu jest też punkt obserwacyjny, to nawet dwa. Więc o, już jednego widzę. Więc to już jest możliwość taka, że w tym momencie już mam odkryty wtedy cały teren. A jednym właśnie z questów pobocznych na tej mapie jest odkryć wszystkie te punkty. Ale on tu ładnie leci, ojoj. Chyba mogę mu tu wyłączyć. Dobra, nie, ty nie. Dobra, nie, szczerze jesteście oboje potrzebni, jednak myślałem, że blokada dyferencjała i AWD będzie raczej niepotrzebna, ale widzę, że jest. Szczerze, jeżeli to mi odkrywa cały teren, to ja nie wiem, co ty widzisz w tym. Bo ja aktualnie w tej ciężarówce ledwo co widzę.
Widzę, że tu niebezpieczne błoto jest. Dawaj, bo ty jesteś kolosem, dasz radę. Jesteś zatankowanym kolosem na fulla. Może tak udam. Dobra, to teraz tak, trzeba wymigać grę. Słuchajcie, udajemy, że mijamy punkt i w tym momencie na niego wjeżdżamy. 300 IQ zagranie. W ogóle dalej jest nagranie. Bałem się, że nagranie jest niezrobione. Dawaj, Stachu, tylko troszeczkę. Tylko troszeczkę, tak wiesz, lekko haczymy i już. I myk, ładnie, Stachu, to zrobiłeś. Dobra, idziemy do kolejnego. Trzeba uważać na cały zestaw, bo jak to jedno walnie, to już mamy po paliwie, a tu jest dobre 3000 paliwa, co jest, no, dużą ilością dość. A przyczepa ma trudniej tak. A jakbym odholował sprzęt, to w tym momencie wszystko by mi usunęło się te paliwo. No nie ma sensu. Nie ma sensu po prostu. Nie ma sensu tracenia takiego na zbędne rzeczy. Dobra, trzeba trochę zalać, bo widzę, że się przyczepa to jest najważniejsza rzecz w tym momencie, bo przyczepę mogę zostawić, w sensie będę mógł wezwać chyba kolejną i w tym momencie tę przyczepę po prostu postawię i tego tira będę mógł sobie używać, kiedy będę chciał do czego innego. Ewentualnie będzie on głównie tylko do paliwa. Dawaj, dawaj. Gdzieś są kamienie w ogóle, czy jakieś tam miny, czy nie wiem. Coś, co bardzo przeszkadza. Bo daje uszkodzeń sporo. Chyba kamienie. I nie, nie komentujcie. Ej, ale ty jesteś debilem, bo ty żeś wziął obie pełne przyczepy i w tym momencie masz ze sobą około 2700, nie no, prawie masz 3 tony na sobie i ten samochód się kopie w błoto, no. Ja wiem, ale wiecie, tamten smok, to ile on pociągnie, to w tym momencie będę mieć po paliwie ze 2 razy. Trzeba sprężyć się. I chyba Stachu żeś nas zakopał. I to w takim martwym punkcie dość.
O, Stachu! Jednak dałeś radę. Wykaraskałeś nas. W ładny sposób. Tylko najpierw żeś nas to błoto wsadził. Lecimy, lecimy. A wiecie co, jestem jakiś nienormalny. Ja to powinienem odkrywać samochodem te punkty, a ja to robię ciężarówką. Co jest ze mną nie tak? <laughs> Dobra, lecimy, bo to... Trzeba to paliwo dostarczyć. Taki ETS, ale po błocie. Po błocie, po błocie. Ojej, oj, nie, nie. Nie kamień. Nie kamień, bo kamienie są chrzaniaste. W ogóle jest mapa, na której jest sporo dyni, za zniszczenie 100 dyń jest achievement, więc będę też próbował achievement robić. A live'ów nie będę robić raczej, bo nie czuję, żeby mój sprzęt dał radę do live'ów. Się może by dał, ale chodzi raczej o to, że... O, blisko już jesteśmy. Tylko po prostu sytuacja, w której aktualnie się znajduję, nie dałaby rady. Dobra. Daj. Daj to Stachowi tutaj po... Jeszcze? Stachu, Stachu, Stachu. O, o, o. Dobra, podciągamy się pod to. Chyba gdzieś była droga, ale to już jest inny krzak. Boję się o tą przyczepę, żeby ona nie poleciała mi na bok. Spider-Man, Spider-Man. Dla niego akcja liczy się tu, tu, tu. Spider-Man. O. Dobra, dawaj. To już jest blisko, zobacz jak to jest. Staszek! Ty żeś taką drogę obrał. Ja rozumiem cię, że ty lubisz błoto i wyboje, ale bez przesady, no wiesz. Nie każdy sprzęt jest wojskowym sprzętem Unii Radzieckiej, czy tam czego innego. Teraz nazwę karaskę stąd.
Wy to widzicie ani w jedną, ani w drugą. Dawaj. Stachu! Ja wiem, że ty potrafisz, tylko że ty nie chcesz dzisiaj. Może my po prostu spróbujemy do tyłu i tutaj w bok odbić. Stachu, dawaj! Dawaj! Dajesz radę. O, punkt obserwacyjny. No i już będzie chyba ostatni punkt. Będzie już leci do mety. Po prostu. Wprost do mety. Dawaj! Sorry drzewo! Nie chciałem! Dawaj. Nie czuję, żeby ta misja się powiodła, ale może. Może, bo ta cysterna jest po prostu tak ciężkawa, że chyba bym musiał tutaj traktor przyprowadzić. Być może by sprowadzić traktorem.
A
No nie, tego giganta nie, nie. Nie, to już by było przesadzone. A jak myślisz czemu?
W sensie jakby wsadził tu giganta, to on by tyle paliwa zeżarł, a ja tyle paliwa właśnie wiozę. Ile jest mi potrzebne, żeby dostarczyć do punktu. Dobra, Stachu. Teraz ty jako profesjonalny mistrz kierownicy wyprowadzisz nas z tej sytuacji. Jakoś wykręcimy tu, prawda? Chyba że odpiąć przyczepę. Dobra, ładnie odpiąłeś naczepę. Teraz trzeba jakoś wykręcić ładnie. I lecimy. Tylko nie rozwal tej przyczepy. RK. Lecimy jedynką. To trzeba podpiąć tą przyczepę. Że dało się to zrobić, żeby podpiąć. Nie, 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 Stachu, Stachu, to już jest przesada. To już jest przesada, trzeba podpiąć bliżej po prostu. Ładnie co zrobiłeś. Stachu, czyli najbardziej czadowy mężczyzna w błocistej Rosji. Choć nie wiem, może. Może ten, a może Stachu, a może nie Stachu, może jeszcze ktoś. Dobra, lecimy, bo to trzeba. Może ktoś jest lepszy, kto od Stacha lepiej jeździ po błotach. Nie wiem. Ja znam tylko Stacha. I twierdzę, że Stachu jest najlepszy. Może ktoś jeszcze jeździ. Dobra, dawaj. Lecimy. Albo po prostu jesteśmy gdzieś indziej, a Stachu akurat używa rosyjskiego sprzętu. To jest jednak też coś może. Coś w tym może być. Lecimy dalej. Dobra, to już jest naprawdę niedaleko. To już jest tak bliziutko. Stachu, dasz radę. Jesteś mistrzem, więc dasz radę. Może byś tej przyczepy nie wywalił, bo jak wywalisz przyczepę, to w tym momencie dostaniesz po prostu czapkę. A ty masz brzydko w tej kabinie. Bo to jest maska. Stachu, po co ci maska gazowa? My przewozimy benzynę, a nie jakieś te substancje chemiczne.
Stachu. To żeś zrobił. Wow. Niebezpiecznie. W ogóle żeś nie zgubił tej przyczepy po drodze. Tu się chyba na światełko nie wiem. Wciągarki są jak takie Spider-Man, najmniej taki Spider-Man. Dobra, Stachu. Teraz jest niebezpiecznie, bo trzeba się jakoś podpiąć, żeby można było się... To chyba mamy przy... A nie, tutaj. Tu. I dawy wykręcamy. Robimy to. Robimy to. Zależy mi na tym, żeby ta przyczepa nie poszła w błoto totalnie. Bo ja widzę, że ona to już leci na bok po prostu. Dawaj. Staszek, ty, ja wiem, że ty jesteś poważny, mądry, dobry i super ultra mężczyzna, więc robimy to. Dojeżdżamy, kończymy odcinka i masz to z głowy, rozumiesz, będziesz mógł sobie pospać ile będziesz chciał. W sensie do momentu, aż znowu nie powiem ci, że musimy jechać do roboty. Lecimy z tym! Lecimy, bo te paliwo jest chyba dużo cenne, szczerze mówiąc. W tym przypadku pewnie tak. No. A ile jeszcze zostało? 500 metrów. A, to lecimy ze Stachem już. Dajemy radę. Stachu jest mądry, mocny i ultra giga koks. On jak Pudzian. Tylko może trochę mniej. On jest jak Pudzian, tylko trochę mniej. Szczerze mógłbym spróbować to przeczytać, bo uczyłem się rosyjskiego i może bym to przeczytał. O, kurde, trudno to jest. Nie wiem.
Wow. Ale dziursko. Te, bo ci ta przyczepa to bokiem już lata. Nie! Nie, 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 nie. Szczerze chyba wiecie co, chyba wezmę cofnę. Stachu, ja wiem, ty jesteś ryzyk fizyk, ale ja fizykiem nie jestem, więc nie wiem, jak to obliczyć. Nie wiem, jak ty chcesz to wyliczyć, bo szczerze ja bym to wolał cofnąć. No, dawaj cofaj, bo żebym się zagapił na telefon i właśnie dlatego nie powinno się używać telefonu podczas jazdy. I już byśmy leżeli z paliwem. To jest tak blisko, Stachu, że ja jestem pewien, że ty jeszcze zdążysz to dowieźć po prostu przed terminem nawet. Tam tą przyczepę trzeba będzie lekko zatankować tą. No w ogóle nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak wam mija dzień. Jak wy się dzisiaj czujecie, cokolwiek. A i pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, bo to jest jednak coś, co daje mi motywację do nagrywania i mówi o tym, że hej, ta gra jest spoko, więc nagrywaj więcej z niej lub coś w tym stylu, nie wiem. W ogóle mam propozycję nagrania z kimś odcinka, ale nie powiem wam z kim, ale z kimś. Fajny jest ten ziomek, więc na razie myślę, w co z nim można by nagrać, co takiego. I wy w sumie możecie też napisać w komentarzach, czego byście chcieli zobaczyć u mnie odcinek. Postarałbym się wtedy jakoś wam to ogarnąć. Może z farminga? Nie, z farminga nie wiem. Grzyb! Haha! Kolejny do kolekcji. Szczerze nie wiem, jak wiecie jakieś tam, wiecie jakieś ciekawostki na temat Mudrunnera, to możecie pisać, ja chętnie poczytam, bo wiecie, jednak nagrywałem z tego <laughs> dwa odcinki wcześniej. W sumie to jest chyba trzeci odcinek, albo nie, czwarty? Ja jestem pewien. No i tyle, żebym nagrał. Lecimy, lecimy.
Stachu, ja wiem. Że ci się czerwona kontrolka przy paliwie, a nie. To oznacza, że masz mało. Ale olej, wszystko jakoś dobrze idzie. O, dobra, jesteśmy na warsztacie. Uff. Na warsztacie w końcu, dobra. Teraz tak. Trzeba tą przyczepę zostawić. No przyczepa zostaje. Odczepiam cię. Odczepiam naczepę. Zmień pojazd. Wyłącz silnik, może najpierw zmień pojazd, to. Zaawansowane. No najbardziej chciałbym po prostu postawić drugą przyczepę, żeby ona tak też stała. I w tym momencie, żeby to po prostu było pewne, że one tu będą stały i nic się im nie stanie. Dobra. Dobra. V. Odczep naczepę. On tam stoi. Dobra. Dobra, cię tu zostawię, bo ty jesteś też spory kloc. Dobra. Ja chciałbym przelać to paliwo do tego. W ogóle ciekawe, czy mogę. Chętnie bym to przelał, po prostu chodzi o to, że wiecie, wtedy czułbym, że ej, mam plus jedną ciężarówkę jeszcze. Fałka. Chyba nie mogę, chyba ta ciężarówka tu zostanie. Dobra, włączamy silnik. Siadamy się na pojazd. Dzisiaj to ja chcę proszę przestawić, nie przestrzeni o ten. Bo ja czuję, że ty jesteś niezły wariat, tylko że czuję, że ty też możesz sporo dziwnych rzeczy zrobić. Chętnie bym też zatankował tego pana.
Wiecie co? I tym symbolicznym akcentem <laughs> będziemy kończyć ten odcinek. Więc mamy już gotowy sprzęt. I w następnym odcinku widzimy się i będziemy lecieć już na punkt. Więc trzymajcie się. Hejos, cześć, do zobaczenia. Nara.